Witam was wszystkich bardzo ciepło, z tej strony Ringar.
A z tej strony AirEasy?
I dzisiaj, jak widzicie, przygotowaliśmy dla was co-opa z Call of Duty Black Ops. Jak widzicie, jest to mapka Kino der Toten, no i będziemy sobie po prostu grali z Airem. Masz coś do dodania? Tak na początek, no.
Nie.
No i mam nadzieję, że ten filmik wam się spodoba.
Patrzcie, otworzę.
Bo jak ogólnie ten filmik wam się spodoba, to mam zamiar kupić, mm, wiecie, D L C do Black Opsa, aby po prostu mieć te mapy z zombia, zombiami, <laughs> dokładnie z zombiami.
O nie, bo zombie to są fajne stworzenia.
No i byśmy coś takiego ewentualnie mogli dla was nagrać, bo...
Wow.
A, no widziałem, bo Air ma to D L C i właśnie, no weźcie, nie wi.
Ty widzisz, co się stało? To chodź napraw.
I mówi, że jest ogólnie zadowolony, a jak D L C spełnia wysokie wymogi Aira, to już musi być naprawdę dobre D L C.
No. Na przykład do M W trzy bym za nic nie kupił D L C.
Chociaż wiesz co ja ci powiem, to drugie było fajne, mi się podoba.
Mi jeden, który się podoba, to jest czwarte, bo jest dużo map do multi.
Ile?
H sześć.
Ja myślę, że to drugie mi się podoba dlatego, bo mi ogólnie ten tryb face-off się strasznie podoba.
A mi się strasznie nie podoba. Byłem taki zajarany tymi dwoma podstawowymi mapami, co dodali do Face-Offa za darmo. A okazało się, że są...
No, każdy ma swoje gusta, na przykład dla mnie są zajebiste, dla ciebie nie są.
Szczególnie Aground, nie lubię jej.
Em, na Agrant to są zwalone respy, ale możesz je wykorzystać przeciw twoim wrogom.
Ja na Aground i na terminalu mam lagi.
No, ten terminal to mi się też nie podoba, jak mam być szczery.
Nie, terminal jest dobry, tylko gracze są. Bo M W na terminalu jedna z moich ulubionych map, terminal.
W M W dwa to Afghan Wasteland, dwie mapy bestie.
I Quarry jeszcze fajne było.
Kwary, no, Kwary też fajne, podoba mi się.
Nie wiem, co ja w ogóle w tej grze robię, to się skacze i skacze i skacze i skacze i nie wiem po co zrobię Adam Mojża, patrzcie.
Ja pier... Zaczekaj, pobiję twój rekord. Patrz, patrz gdzie ja skoczę.
Ale uważaj, bo ten, bo, bo potem możesz się zabić z tego.
A, jak? <laughs> No dobra, uznajmy, że byłem dalej od ciebie.
Mm, Gogusiu.
<laughs>
Zawsze byś najlepszy był, tylko pchi.
Nie no. Ogólnie w wielu rzeczach jestem słaby, ale mm, rzeczywiście przyznam, mam taką bardzo dużą wadę, że jak, y, jestem w tym chociaż troszeczkę dobry, to się wywyższam ostro.
Chodź, ja ich zepsuję.
Bo,
O.
No cześć.
No siema.
No cześć.
Wiesz co, dzisiaj sobie zrobiłem coś tak.
O.
O! E, dzisiaj sobie oglądałem moje stare filmy.
Quickscope. Quickscope.
Wiesz, na tym jeszcze pierwszym kanale, którego nikt prawie nie oglądał. Jezu, jak ja nagrywałem tam filmy z Minecrafta, jaki ja miałem głos. To była po prostu masakra.
Minecraft wideo recenzja.
Nie wiem, jak ktoś jest ciekawy, to... To może w specjalu jakimś tam wrzucę taki film, abyście sobie trochę się pośmiali. Bo naprawdę głos to miałem niesamowity.
Gangnam Style to jest niedobrze już u mnie na górze, wiesz?
Ale ogólnie już dużo kasy zebraliśmy, to dobrze.
Wiesz co? Idę po M czternaście chyba.
O!
No dobrze. Czy chyba dobrze? W sumie to niezbyt dobrze, bo trzeba będzie szybko przez drzwi przebiec. No chodź, biegniemy.
No dobra.
Ja otworzę pierwszy, to otwórz drugie, tu nie ma paczki. Chodź, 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 Ringar, chodź, chodź, nie ma obijania się.
Dobra, już lecę.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa i pompeczki, i pompeczki, i pompeczki. O kurde, to szyb-, szybko otwieraj lepiej.
Pompuj, synu. O, w mordę. Dobra, ja stakeouta sobie kupuję.
Ja biorę M P czterdzieści.
Ale stakeout to jedna strzała zdejmuje. Te psy.
M P czterdzieści jest dobre. Lubię tą broń, bo lubię C O D dwójkę, który był osadzony z drugiej wojny światowej. I tam był M P czterdzieści. I on strzelał nawet. Taki bajer.
Mordę.
B.
Ten stakeout, nie wiem, czy ja mam jakieś lagi, bo walę w tego psa trzy pociski i mi go nie zabijało. Ostatnio jak sobie sam grałem, na pociska schodziły.
To jest Call of Duty, no może.
No kurwa. Mam nadzieję...
To ty.
Dasz radę?
Ty.
Pomóż.
Powstań.
Powerade.
No nie, nie wierć się.
Dobra.
H D, H D masz jak? Przeładowałeś?
No. Dobra. Ogólnie nam na razie bardzo dobrze idzie, mi się tak wydaje.
To Ringar, wiesz jak jest... A, ty masz take out, to wiesz co, ja pójdę na górę, to ogarnij dół.
No dobra.
Bo ja mam lepszą broń do góry.
A potem otworzymy.
No.
Bo wiesz, ja tych zombie trochę nie ogarniam, a jak ty kupiłeś D L C, to pewnie trochę grałeś w te zombie.
O, grałem, grałem.
Sporo. Ogólnie dobre mapy są na D L C, lepsze niż ta.
No w Call of Duty M W trzy tak samo.
Oj, fa-, wafle, wafle, spokojnie. Wszystkim starczy.
Ale ja jestem naprawdę ciekawy, jaki będzie ten Call of Duty Black Ops dwa, bo już sam tryb zombie wydaje mi się, że będzie całkiem niezły.
Miała być kampania zombie, co jakiś tam widziałem wczoraj zajawkę, czyli teaser. W którym coś było, że jechali autobusem i do tego autobusu się zombie dobijały przez okna, te zabite deskami.
No to ja sądzę, że to naprawdę może być całkiem niezły kod, bo jak em, na przykład teraz nie może być wykorzystywany Ghost do kampienia, bo jak kampisz chyba pięć sekund w kąciku i się nie ruszasz w ogóle, to U A V ci wy-, U A V cię wychwytuje i to jest naprawdę jak dla mnie bardzo dobre.
No. Wow, weź zostaw któregoś wafla.
Oj, sorry.
Dobra, jeszcze idzie jeden cycu. To tego zostawimy.
A D H...
Nie podchodź tylko do niego, bo on wtedy przyspieszy. Chodź, idziemy.
A, zaczekaj, mam pomysł, granatem go wysadzę. Jest! Nóżki mu oderwało, ale fajnie trafiłem.
Dobra, co otwieramy?
To jest M P pięć. Dobra.
Nie ma skrzyni. Włączyć prąd czy po tej rundzie?
Ale dupa. Włączaj.
Włączyć prąd? No to włączamy prąd.
Opłaca się kupować M szesnaście?
Gdzie jest paczuszka? O nie, no w gorszym miejscu nie mogę jej zrespić. Dobra, biorę Juggernauta.
Ja też.
Uważaj, bo ten kadłubek, co tam sobie turlaczek był, to może zamienić się w normalne zombie, albo nawet w tego śmierdziela. Teraz. Jak potwieraliśmy trochę.
Zaczekaj, ja będę leciał za tobą. Co to jest? Reanimację. No po, potem sobie reanimację jeszcze kupię. Dobre jest bardzo. Przyda się. Zawsze sobie kupowałem reanimację, jak tutaj sam grałem sobie w zombie.
A pokazać ci fajną rzecz? Chodź na scenę.
No dobra, już lecę.
Tylko pozbieram trochę kasy i zaraz zabijemy gościa. Chodź, coś ci pokażę. To wtedy ci po-, to wtedy zabijemy.
A to ten, ten, ten kadłubek.
No to go zostaw. Chodź, coś ci pokażę ciekawego.
No już lecę.
O, zajrzyj do tych pojemników.
Co tu jest?
No i widzisz w twarzy?
Jakiej twarzy?
No tutaj, taka jest okienko jakby w tym pojemniku, nie widzisz? Nie jest głowa.
O tu, o tu, widzisz, gdzie strzeliłem?
A no jest! A nie zwróciłem na to uwagi.
Dobra, chodź zabić tego cyca i... A co, włączymy teleport, że będziemy teleportem się bawić z nimi.
Dobra.
Jest taktyka na tą mapę, teleport. Ewentualnie można się ganiać z nim jakoś w kółko po scenie, ale... A ta jest najprostsza, a ty jak powiedziałeś, nie za dużo w zombie grałeś, także... Lepiej wykorzystać tą.
Znaczy troszkę tam grałem chyba z dziesięć meczyków, ale to nie jest dużo.
No nie jest. Dobra. Gdzie jest ziomuś?
Ja umiem ten materiał to na dwa party podzielę.
Też tak myślę. Jeden rzucę dzisiaj, prawdopodobnie w czwartek, a drugi w sobotę może? To w takim razie w sobotę byłyby dwa filmy.
Zaczekaj. Zrobię cięcie.